Siemano, ja jestem Mateusz, witam was w piątek i zapraszam na film. Grzegorz Krychowiak bohaterem, Marcelo zapowiada powrót Cristiano Ronaldo, Zbigniew Boniek daje nadzieję w sprawie Arkadiusza Milika, wielka kłótnia z udziałem Hansiego Flicka, kompromitacja Tottenhamu, wejście smoka w wykonaniu Paula Pogby, a na sam koniec podsumujemy sobie Ligę Europy. Pamiętajcie, że najnowsze informacje ze świata piłki nożnej tak jak zawsze pojawiają się na tym kanale o godzinie szóstej rano. Te osoby, które w tym momencie na ekranie się pojawiły, wysyłały mi informacje do dzisiejszego filmu. Bardzo dziękuję. Jeżeli jesteście graczami FootballTeam, to dobrze się składa, gdyż w opisie tego filmu macie kody do gry. Ja sam dokładnie nie wiem, co kryje się pod tymi kodami, ale myślę, że warto to sprawdzić. Wpadajcie do mojego klubu, tutaj są dane i zapraszam do oglądania. Grzegorz Krychowiak kolejny raz w tym sezonie został bohaterem swojej drużyny. Wczoraj w ligowym meczu z F C Ufa w osiemdziesiątej minucie zdobył jedynego gola i tym samym dał prowadzenie swojej drużynie, a w konsekwencji wygraną i jakże bardzo ważne trzy punkty do ligowego dorobku. Lokomotiv Moskwa goni Spartak i Zenit. Zajmują w tym momencie trzecią pozycję, a do lidera tracą osiem punktów. A co do Grzegorza Krychowiaka, to w tym sezonie pięć razy pokonywał bramkarzy rywali. Na pewno kojarzycie piłkarski profil na Instagramie cztery trzy trzy. Wrzucili ostatnio oni nagranie, jak Marcelo wspólnie z Cristiano Ronaldo cieszy się z wygrania Champions League. Administratorzy tego profilu do opisu nagrania dorzucili słowo połączenie, co już może co nieco sugerować, ale za to jedynym słowem bank rozbił Marcelo. W komentarzu napisał wkrótce. Ostatnio jest głośno o problemach Ronaldo w Juventusie. Klub ma mieć problemy z wypłacaniem mu wynagrodzenia. Znów odpadli z Champions League i powrót do Realu Madryt jest coraz bardziej prawdopodobny. Być może zakulisowo już odbywają się jakieś rozmowy, które, kto wie, być może w letnim okienku transferowym będą skutkowały dopięciem tego transferu. A czy wy chcielibyście zobaczyć Cristiano Ronaldo ponownie w koszulce Realu Madryt? Napiszcie w komentarzu, jestem naprawdę bardzo tego ciekawy. Nie widzę powodu, dla którego Leo Messi miałby tu nie trafić. Jeśli to uczyniłoby go szczęśliwym, powitalibyśmy go z otwartymi ramionami. Są to słowa Gonzalo Higuaina, wieloletniego piłkarza Realu Madryt, a obecnie napastnika występującego w Stanach Zjednoczonych w drużynie Davida Beckhama, Inter Miami. Gdyby sześciokrotny zdobywca złotej piłki do nich dołączył, byłoby to naprawdę wielkie, ale to wielkie wydarzenie. Jednak byłoby to też takie mało oficjalne odejście Leo Messiego na tak zwaną spokojną emeryturę. Mimo że nie jest już nastolatkiem, a w obecnej chwili Leo Messi ma trzydzieści trzy lata, to dalej najlepsze kluby na świecie chciałyby go pozyskać, więc ten transfer do U S A jest realny, ale raczej tylko w głowie Gonzalo Higuaina oraz marzeniach Davida Beckhama. Co prawda oczywiście on może być realny, ale na pewno nie teraz, a za parę lat. Więc na ogłoszenie takiego niesamowitego transferu jeszcze będziemy musieli troszeczkę poczekać. Za to wczoraj hiszpańska prasa przedstawiła, co zamierza zrobić nowy prezydent F C Barcelony, aby zatrzymać Argentyńczyka na Camp Nou. Co może was lekko zdziwić, to chodzi tutaj o obcięcie wynagrodzenia dla Leo Messiego. Jeśli chcą go zatrzymać, to wydaje się, że to po prostu nie trzyma się kupy, prawda?
No otóż nie do końca. Faktycznie wynagrodzenie Messiego ma spaść o około trzydzieści procent w stosunku do obecnego, ale za to Messi nie będzie miał żadnych zobowiązań wobec klubu. Będzie mógł odejść w każdej chwili, praktycznie z dnia na dzień. Nie będzie zobowiązany praktycznie do niczego, tak jak ma to miejsce przy każdym innym piłkarzu. Laporta zapewnił także, że Leo Messi będzie informowany o wszelkich ruchach na bieżąco i nikt już nigdy nie będzie go okłamywał w tak ważnych sprawach. Jednak z drugiej strony należy pamiętać o tym, że nigdy piłkarz nie może być ważniejszy od klubu. Właśnie takiej zasady trzymał się Sir Alex Ferguson. W ten sposób praktycznie bez żadnego zastanowienia pozbył się Davida Beckhama, Cristiano Ronaldo czy też Paula Pogby. Decyzja władz francuskiej ligi przekreśliła szansę Arkadiusza Milika na udział w spotkaniu z reprezentacją Anglii. Decyzja ta wydawała się być ostateczna, gdyż pod nią podpisały się wszystkie władze klubów w pierwszej i drugiej francuskiej lidze. Okazało się jednak, że nie jest wszystko stracone, a trochę pozytywnych informacji w związku z udziałem Arkadiusza Milika w tym spotkaniu powiedział prezes P Z P N pan Zbigniew Boniek w rozmowie z Interią. Rozmawiałem dziś rano z prezesem francuskiej federacji, który jest moim dobrym kolegą i jestem pewien, że Arkadiusz Milik będzie mógł zagrać na Wembley. Panie prezesie, trzymamy za słowo. dwudziestego lutego obecnego roku odeszła mama Ronaldinho. Jak podały media, powodem jego odejścia było to, co teraz straszy każdego z nas. Brazylijskie media podają, że do dzisiejszego dnia Ronaldinho nie potrafi poradzić sobie z tak wielką stratą i jest tym bardzo przygnębiony. Ostatnio na swojego Instagrama wrzucił zdjęcie właśnie z mamą, gdzie napisał, że bardzo za nią tęskni. W anonimowym wywiadzie dla brazylijskiej gazety Lance jedna z przyjaciółek byłego piłkarza tak powiedziała: każdy dzień to impreza, zaczyna pić już rano, kończy się to dopiero następnego ranka. Nie jest to nic nowego, ale zauważyliśmy, że nasiliło się to od śmierci jego matki. Bardzo przykra sprawa, ale miejmy nadzieję, że Ronaldinho szybko się z tym upora. Niemiecki Bild informuje, że relacje pomiędzy Hansi Flickiem, czyli trenerem Bayernu Monachium, a dyrektorem sportowym Bayernu, Hasanem Salihamidziciem, delikatnie mówiąc, nie są najlepsze. Podobno kilka tygodni temu na jednym z wyjazdowych spotkań doszło pomiędzy nimi do niemałej sprzeczki. Według Bilda Hansi Flick miał już nie wytrzymać i powiedzieć do swojego rozmówcy, aby zamknął już mordę. Przez długi okres czasu ani klub, ani sami zainteresowani tej sprawy nie skomentowali, aż do czasu konferencji po rewanżowym meczu w Champions League z Lazio. Flick powiedział, że odbyli między sobą rozmowę i dalej działają wspólnie na rzecz tego klubu. Niemcy sobie poradzili i ich piłkarze powołani do reprezentacji występujący w Premier League będą mogli powrócić do Niemiec i nie obchodzić kwarantanny. Zdecydowały o tym władze Północnej Westfalii, które zniosły obostrzenia dla osób wykonujących swój zawód, a takim niewątpliwie jest piłkarz, ale także gra dla reprezentacji Niemiec. Sprawia to, że bez najmniejszego problemu Kai Havertz, Timo Werner, Ilkay Gündogan, Leno czy Rüdiger mogą wracać do swojej ojczyzny. Skoro tutaj się udało, to być może stanie się cud i uda się coś zadziałać z Krzysztofem Piątkiem i Robertem Lewandowskim.
Myślę, że nazwanie słowem kompromitacja tego, co wczoraj zrobił Tottenham, nie odda tego, co wczoraj odwalili. trzy do zera na wyjeździe przegrali rewanżowy mecz z Dinamo Zagrzeb i tym samym odpadają z Ligi Europy. Pierwsze spotkanie wygrali dwa do zera, no i mogło się wydawać, że ta przewaga jest bezpieczna i spokojnie poradzą sobie w meczu rewanżowym. Jednak to gospodarze po dziewięćdziesięciu minutach odrobili dwie bramki, a w dogrywce zdobyli trzecią i wyeliminowali Tottenham. Takimi meczami jak ten wczorajszy Jose Mourinho tylko się pogrąża i już zaczyna być bardzo głośno o jego zwolnieniu. Prawdopodobnie nie będą oni w stanie awansować do Champions League drugi sezon z rzędu. Rok temu zakończyli ligę na szóstej pozycji, a to awansu nie dawało. Teraz są dopiero na ósmym miejscu. Praktycznie jedyną szansą na ostateczny awans pozostawało zwycięstwo w Lidze Europy, ale jak już wiadomo, ta szansa również przepadła. Za to do kolejnej fazy rozgrywek awansował także Manchester United. Po pierwszym meczu na Old Trafford zaremisowanym po jeden z A C Milanem nie mogli być wcale pewni tego awansu, gdyż do tego potrzebowali wygranej albo remisu większego niż jeden jeden. Ostatecznie jednak ta sztuka się udała. Awans dla Czerwonych Diabłów dał Paul Pogba, który na placu gry pojawił się z początkiem drugiej części meczu, a już po trzech minutach wpisał się na listę strzelców. Na kilkanaście minut przed zakończeniem tego meczu na placu gry pojawił się Zlatan Ibrahimovic. Szwed miał jedną bardzo dobrą okazję na gola, ale zatrzymał go Dean Henderson. Tak jak już powiedziałem, największą niespodzianką jest odpadnięcie Tottenhamu, ale kto awansował oprócz Manchester United i Dinamo Zagrzeb? Do nich dołącza także Arsenal, Ajax, Villarreal, Granada, A S Roma oraz Slavia Praga. Niestety w Lidze Europy nie ma już żadnego Polaka. Ceremonia losowania Champions League odbędzie się już dzisiaj o godzinie dwunastej, a zaraz po niej zostaną rozlosowane pary Ligi Europy. Kto twoim zdaniem ma największe szanse na wygranie tak zwanej Ligi Pocieszenia? Napisz w komentarzu. Na dziś to koniec, dzięki za oglądanie. Zachęcam każdego z Was do ocenienia tego filmu, no ale też do subskrybowania naszego kanału. Zachęcam do zagrania razem ze mną w grę FootballTeam, a link do rejestracji znajduje się tam na dole w opisie tego filmu. Jeżeli z niego skorzystacie, dostaniecie bonus na start w postaci dwustu punktów energii. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, no i do zobaczenia w kolejnym materiale. Cześć!